Nie wiem, czy wiesz, ale Walduś będzie walczył na Fame MMA.
No, zdziwiła mnie ta informacja, że ją już musiałem sprawdzić.
Mnie też zdziwiła i to dobrze zaproponowałeś, że z tej to okazji obejrzymy dzisiaj odcinek.
Czy to nie fake news? <laughs> Zobaczymy jego umiejętności w ringu.
No właśnie dlatego chcemy to zobaczyć.
Perché?
Dlaczego?
Don Ferdinando.
Don Ferdinando.
Perché?
Don Ferdinando.
Io miente te quiero te.
Don Ferdinando.
Dlaczego czujesz do mnie taką miętę?
Mie?
Ja?
Perché, Halinda?
Dlaczego, Halindo?
Perché?
Dlaczego?
Io muchacho.
Moim mężczyzną jest Don Mariano.
Don Mariano.
Don Mariano?
Don Mariano?
Io muerte hacienda fiesta!
Wymorduję całą hacjendę.
El Mendoza.
Halinda.
Amore mio!
Kochana ty moja.
Don Mariano!
Don Mariano.
Io, macho!
Jestem mężczyzną.
Macheto mio!
I mam swoją maczetę.
Maczeto. Maczetą go biją. Ale mam maczetę.
Nie wiedziałem, że nie potrafią mówić po hiszpańsku.
Co nie?
A ja mam rewolwer.
Don Mariano.
Wiele rzeczy o nich jeszcze nie wiesz.
No.
Nie.
Si!
Tak.
No!
Nie.
Si!
Tak. Nie.
Si!
Tak.
Santa Maria Dolorosa. Hacienda. Muerte.
Matko Święta, wymorduję całą chałupę.
Gdzie jest to?
Tak.
Co się stało?
Jak co? Jak się stało? Nic się nie stało.
Ja oglądałem to, czemu to przełączyłeś?
Tak.
Syny.
No Don Ferdinando.
Kogo, tatuś, kogo?
Ja kogo? Donnę Halindę.
Ta ja nie wiem, tatuś, ja takich głupot głupich nie oglądam jakiś tam w betonowym kręgu. Co ty myślisz, że jakiś jestem głupi, niedorobiony, czy ja?
Ale może cycu ja oglądam.
To no.
Nie przełączaj mi tu bez mojej wiedzy niczego.
Sam żeś, tatuś, mówił nawet niedawno, że żadnej wiedzy nie ma.
Ale Walduś, mam nadwrażliwość na tragedię ludzką. Proszę mnie tu włączyć betonowy krąg.
Tatuś, to się skończyło już, popa.
O, w WWE.
Co ty mi tu za jakiegoś głupiego pajaca pokazujesz?
Fame MMA.
No, tatuś, to jest Herman Wyrwigłówka. Ja ci mówię, to jest normalnie wolna amerykańska Amerykanka.
Herman Wyrwigłówka.
No i co?
No jak to z tego, tatuś, to jest wielki mistrz, wiesz jaką on kasiorę na tym czepie?
Pamiętam taką ksywę tak Fame MMA.
Za co?
No jak to za co? No za to, tatuś, no za to, no.
Przecież, Walduś, gdzie, daj spokój, czy oni się tylko turlają?
No i o to chodzi, tak.
O co chodzi, Waldek?
O Jezu, Jezu, Jezu!
Panie Ferdku! Panie Ferdku! I co? Zabił ją?
Co?
No, Don Ferdinando, Donnę Halinę, bo mi korki wywaliło, nie wiem.
Nie wiem, kurde, bo mi cycu kanał przełączył na jakieś takie głupie głupoty.
Korki mu wypiera.
Zobacz pan to, pajacowanie jakie.
Nie, to nawet dobre jest. Jak to się nazywa?
Wrestling, panie Boczek, to jest wrestling normalnie.
W MMA.
W co?
Nie co, tylko amerykańska wolna amerykanka, panie Boczek. No jak masy se nabiorę trochę, to też to będę robił, no.
Masny.
Tylko, no, te chwyty to już znam wszystkie.
No to teraz nabrał masy.
Jakbyś pan chciał, to mogę panu pokazać.
Tak, bez kitu, no. Po latach się udało.
Co? Chciałbyś pan?
No.
<laughs> Coś mi chrupło! W kręgach! Się nie mogę rozprostować.
Ale co Walduś narobił? Uważaj, żebyś całe życie tak nie został.
Nie śmiej się, tatuś, kurda. To nieśmieszne jest. Taki mądry jesteś, to zawsze spróbuj.
A żebyś wiedział, że spróbuję. Popatrz, syneczku, jak się to robi. Zobacz. Zobacz.
<laughs> Podniesie boczka.
Zaraz będzie latał, zobacz.
No boczka nie ma mocnego.
Uwaga, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Uwaga, uwaga.
O kur...
<laughs> Kolejny.
To boczek się powinien bić w takim razie.
Boczek nic nie robiąc dwóch, no właśnie mówię, że Boczek nic nie robiąc dwóch rozłożył.
To ja już pójdę, panie Ferdku. To do widzenia.
Panie Arnoldzie, nie obrazisz się pan, że pana nie odprowadzę pod drzwi?
Ale nie, skąd, panie Ferdku, w życiu. To do widzenia.
Sam się wbił, jeszcze go odprowadzę.
Ależ Walduś narobił. Ależ narobił, wiesz?
To, że moja wina, tatuś, tak, moja wina. Grubasa wina z pasiaka jednego. Taką ma masę, tylko we łbie nic nie ma. Jakby, no, jakby go trochę przećwiczyć, no, to kto wie, to można by na nim taką kasę na boczku jednym natrzepać, tatuś, że...
Że niby, żeby go tak go za pieniądze pokazywać Waldusia.
No!
Jak na ringu z innymi walczy?
No tak, no.
Niezła Waldek, ty masz łeb!
No.
A nie,
Ale przekminka.
Łeb do interesu.
się nie da, to by trzeba ringa wybudować i tych mu znaleźć sobie im tamte robił.
Spokojna twoja łepetyna, Walduś.
Podziemny krąg.
Ale poczekaj, poczekaj, zaraz, zaraz. Poczekaj, poczekaj. Dobra, poczekaj, dobra. Walduś, tylko jak my dziada nazwiemy?
Grabarz. Dobre, nie?
Dobre, Walduś.
Undertaker.
Dobre, Walduś, dobre, ale słabe. Walduś, ponury grabarz.
Dobra, ale słabe.
No to już takie dobre, żeby normalnie ciary przez plecy przeszły.
<laughs> Widzisz, Walduś, dobre jest. Walduś, hono będziemy się teraz prostować, dobre? Poczekaj, poczekaj, tylko sobie położę się na podłogę. Walduś, poczekaj, chwila, poczekaj.
Ponury żniwiarz powinien być.
No.
No i co?
Walduś, stawaj tu za mną, tu. Koło głowy. Walduś, stawaj. Tu mnie stawaj, tu nogami, tu.
No i co teraz?
Dobra, teraz mnie za giry chwytaj. No szybko, Waldek, bo mnie łamie, no.
I co dalej?
No i się przewracamy, Walduś, no jedź.
Co oni za yoga challenge robią?
Yoga challenge ze starym.
<laughs>
Ale mi kurna wzięło przeprostowano.
Mnie też odgięło, Walduś.
Dobre, nie?
Się odział.
Dobre.
Ale jak my kluba nazwiemy, tatuś?
Betonowy krąg.
To jest ta gala, co była kiedyś.
O, to no tak, olejnika.
Olejnika, no.
Nie pamiętam.
Panie prezesie!
A, Royal Division.
Ale czy ja mam łamać te kręgosłupy tak naprawdę?
Materace. Royal Division.
Czy to tylko takie jajca są?
Jakie jajca?
No znowu WF-ie takie były materace, się skakało przez konia na nie.
Jakie jajca, panie Boczek, bezwzględnie i naprawdę, panie. Ja za to panu będę płacił, rozumie pan?
No i jakbyś pan kurna chciał, to byś mógł nawet łebki poukręcać, o!
Ale to nie jest całkiem legalne, co?
Wyrwi, Herman wyrwi główka.
A mówił panu ktoś, że to jest legalne? No, panie, to jest krwawy sport, rozumiesz pan? Krwawy, panie! Dlatego my działamy w podziemiu, proszę pana.
No a ten szmalec bezpodatkowy to myślisz pan skąd, kurna, te tysiące, setki, miliony dolarów, a?
No, kurde. Ciągnij pan. Gotowe jest. Można? A, witam!
Można. Tak bez wódeczki?
Przyszedł pana sparring partner.
W ciągu dnia.
To niby co ja mam robić?
Są pytanie, ponury garaż?
Ale to nie jest chyba ten odcinek, kiedy Walduś walczy.
Jak to co? Panie Paździoch, ścigaj pan przez te barierki i spróbuj pan przewrócić naszą gwiazdunię.
A jest jeszcze taki, co Walduś walczy.
Nie, ten co walczył to niedawno oglądaliśmy jakoś, no.
Naszego ponurego grabarza.
Właściwie to ile pan mi za to zapłaci?
Setki. Setki tysięcy dolarów. Dolary!
<laughs> No i to jest zestawienie.
<laughs>
No.
Oj, panie Paździoch, panie Paździoch.
Ponury grabarz dalej niepokonany.
Z takim miętkim
Rekord 3-0.
Turniej Fame MMA.
kręgosłupem to pan u mnie w betonowym kręgu kariery nie zrobił.
W jakim betonowym kręgu, panie Ferdku?
Ja nie mogę oddychać.
Panie, pan się ciesz w ogóle, że nasz mistrzu panu łeba koło samego dupala nie oberwał, bo by dopiero byś pan zobaczył, o!
Nie mogę oddychać, wezwijcie pogotowie, pogotowie.
Jakie? Jakie pogotowie, Paździoch? Zapomnij o tym! To jest nielegalna buda! Zapomnij pan o pogotowiu! Panie Boczy.
Mhm.
3, 4!
Ale panowie! Złamali mnie! Złamali.
To są medycy.
Gdzie pan lezie? Gdzie pan lezie?
Do domu.
Do domu, do żony.
Paździoch, pan już nie masz domu. Pan jesteś w betonowym kręgu, rozumiesz pan? Z tego się tak łatwo nie wychodzi, Paździoch.
Można by było trailer zrobić taki.
No co nie?
No widzę, widzę, kurde, do walki to pan serca nie ma. Sędzią go zrobię. Panie Paździoch, za sędziego pan będziesz u mnie.
Podnosiłem mikrofon.
Ale nie masz pan do mnie urazy, panie Marianie, co?
No!
W piwnicy to powinni zbudować.
I o to w sporcie chodzi!
Tak.
O to w sporcie chodzi, panie Paździoch. Idź se pan teraz, wyleź się pan, wygrzej się pan, odpocznij pan, wykąp się pan, panie, przebierz się pan za sędziego. Jutro przed obiadem pierwsza walka. No. Zara! Po obiedzie będzie pierwsza walka, panie Paździoch.
Ferdek, a ja ci mówię, że to wszystko się niedobrze skończy.
Ale jak się niedobrze skończy, Halinko? No, Halineczko, przepraszam bardzo, ale przecież to się jeszcze nie zaczęło, no.
Ale to jest nielegalne!
Nic w tym kraju nie jest legalne.
<laughs> Co namawia, żebym medykiem była u nich?
Przepraszam, Halineczko.
Na gali.
Proszę cię,
Ej, w sumie tak.
<laughs> Halinka medyk.
panie moje, no ubierzesz ten czepeczek.
Rozpara.
Żebyś ty wiedziała, jak ja cię w nim lubię. Jak ja cię w nim lubię.
Mhm.
No dobrze.
Don Ferdinando.
Ale ostatni raz daję się namówić na te twoje głupie pomysły. Zdajesz sobie sprawę, że jeżeli to wszystko nie wypali, to nasze następne spotkanie będzie na ławie oskarżonych w sądzie.
Ale w jakim sądzie? No w jakim sądzie? Halinko, przecież za tę kasę, co my tutaj naczepiemy, to my się spotkamy, ale na ławce, na plaży, na Bahama.
Mhm.
Tatuś.
Co jest?
Przyszły normalnie zawodniki, ale...
Co ale?
No, problemy mogą z nimi być trochę.
Jakie? Jakie problemy?
Oddychać?
<laughs> Ale zawodnicy.
Przecież mówię, żeby pan oddychał.
Przecież oddycham cały czas.
No to albo to jest popsute, albo pan nie żyjesz. Nie jest zdolny do walki.
Co? Co niezdolny do walki?
<laughs>
Pani doktor, przecież to jest okaz zdrowia, pani.
Klasik, przewidzieli.
Jakie pan ma przezwisko?
Pani doktor.
Kozłowski.
Przezwisko, nie nazwisko.
Nie mam przezwiska, jestem tylko kombatantem.
Dobre, dobre, będzie pan kombatant.
<laughs> Chyba Mortal Kombatant.
Może być.
Dobre, dobre, idź se pan teraz do szatni, rozgrzej się pan trochę.
Mortal Kombatant.
A dasz mi pan ten termofor?
Idź pan do szatni, powiedziałem. Trenerze Waldek, zajmij się pan żelaznym bykiem. Co tam, pani doktor?
No, 350 na 260. Jak dla mnie to pan powinien jechać teraz pogotowiem.
Proszę bardzo, ale ja jestem zdrów jak ryba. A jak mnie nie wezmą, to pani będzie płacić rachunek.
O, żadne takie, żadne takie, żadne takie. Pani doktor, no co też pani opowiada? Przecież człowiek zdrów jak ryba. No, powiem więcej, jak rekin, proszę pani. No, to i dobre będzie. Biały rekin się będziesz pan nazywał. Idź pan do szatni do kolegi, dobra?
Biały rekin.
A piwko?
Później, później, później. Idzie pan już do szatni. Panie!
<laughs> Izotonik.
Idź na wagę!
Co?
Idź pan na wagę!
Ważenie zawodników.
Gdzie to?
Tam! Na wagę!
Samuraj.
A.
Walka 1 na 3, czy co?
Chłop jak dom! 35 kilo żywej wagi, no.
W sądzie, jełopie, w sądzie.
<laughs>
Panie, jakie pan masz przezwisko?
35 kilo.
Na odwyku to mówili do mnie grubas.
Dobre, dobre będzie. Lepsze będzie okrutny grubas. No, dobre. Idź pan teraz do szatni, tylko uwaga.
Grubas.
Uważaj pan. No, idź pan do szatni do kolegów.
Okrutny kurwa.
Idź pan. Trenerze Waldek!
To jest ojciec, znaczy się...
Hono tu.
Co jest, prezesie?
Co oni tam trenują?
Skądżeż mi tu cycu ich wynalazł, co?
Tych onych? To... No, chodzili se po podwórku koło śmieciów, to poszedłem, zapytałem, czy by za piwko nie przyszli powalczyć. Wszyscy chcieli.
Koło śmietnika mówisz, nie? To skikaj mi teraz i to natychmiast i mi przyprowadzisz taką nadzianą publikę, żeby mi chcieli za to zapłacić.
Kurwa, gala żuli.
Ale skąd ja...
Skądinąd, Walduś? To nie moja głowa, to twoja głowa, tylko...
Kurwa, każdy by chciał zapłacić.
Walka żuli, zajebiste.
Waldek, pamiętaj, to jest lewy interes.
No walki żuli, no.
Uważaj, z kim gadasz, dobra?
No ale...
Żadne ale, Walduś, masz ich tu przyprowadzić, bo inaczej cię oddam w ręce ponurego grabarza.
Oni jako pierwsi zorganizowali galę walk żuli.
I przez resztę życia, Walduś, tak będziesz chodził, o, tak będziesz chodził, Walduś.
A ziomeczków sprowadził.
Jak, tatuś, dobre?
Wycieczka z Japonii.
A gdzie żeś ich ty tu wyczesał?
Jak to gdzie? Na dworcu, tatuś. Powiedziałem im, że będą zwiedzać panoramę Racławicką.
Dobre, ale <clears throat> pieniądze mają?
Tatuś, jak lodu mają kasiory, kurna. Pa, browara kupili? Kupili.
Dawaj no go!
A.
Odejdź!
Przepraszam. Pan Kawasaki pyta, gdzie jest ta panorama Racławicka?
Browar jako wyjściówka.
Panorama Racławicka jest... Nie ma! Klozet! Klozet! Panorama jest klozet! Klozet! Zamiast panoramy zobaczycie narodowy polski, walkę narodową polską!
Klozet jest na korytarzu.
To jest wolna Amerykanka!
Tak samo się czułem, jak byliśmy na wakacjach w Egipcie i siedzieliśmy tam na tych kładach i tam jakieś miało być przedstawienie. No właśnie tak samo się kurwa czułem, że przychodzę i tam jakiś kibice
<laughs> Tak.
Wolna Amerykanka, polska walka!
odpierdalają.
Panie Paździo, chodź pan! Panie Paździo! Proszę! Chodź pan!
Witam serdecznie w klubie Betonowy Krąg.
Ale konferencjer.
Arkadiusz Pan Pawłowski.
Za chwilę zobaczycie Państwo walkę
<laughs>
Arkadiusz Pan
na
Marian
Paździowski.
śmierć i życie.
Paździoch.
W lewym narożniku zobaczycie Państwo jedynego w Polsce posiadacza czarnego bypassa.
Ale fajne spodenki, da się.
Oto on, Mortal Kombat!
Czarny bypass. Jakiś N-word pass.
<laughs>
Postrach barw mlecznych, biały rekin!
Co za medale z Decathlonu. <laughs>
Zapomniany przez Boga i ZUS, okrutny gruba! Okrutny grubas!
Mhm.
Już idzie, szuka okularów.
Mhm.
No, który?
Mhm.
Który? Który taki?
Mhm.
Który nie widzę żadnego! Kurde!
Ci trzej dzielni wojownicy będą wspólnie jak jeden mąż walczyć przeciw słynnemu wyrywaczowi ręki emerytur, bezlitosnemu pogromcy starego portfela.
Sam się znokautuje. No, zgadłeś, że 1 na 3.
Oto on, ponury
Można mu.
Mhm.
Grabarz!
<laughs> Skin z Fortnite'a.
Tylko przebrali. <laughs>
To dla was! Widzę, że nadchodzi dla was święto zmarłych! <laughs> Ponury grabarz ma apetyt na wasze stare portfele!
My, emeryci i renciści polscy, stanowczo protestujemy przeciw!
Zara, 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 zara!
Zajebista kara.
Zara! Ludzie, ludzie! Zara! Zara! Obstawiajcie, obstawiajcie! Przyjmujemy zakłady! Kto wygra? Ponury grabarz!
<laughs> Bukmacherka.
Czy jego przeciwnicy? <laughs> Obstawiaj ta ludzie! 1000 do 1, stawka wysoka! Moja żonka Halinka zbiera pieniądze!
<laughs>
Obstawiaj ta!
STS Kalina.
Brawo, brawo!
Kogo jest 1000 do 1?
Ring wolny.
Cashback za pierwszą wpłatę.
Pierwsze starcie!
<laughs> Ale Ringer. Ringer, medyk, wszystko w jednym.
Jakby się zastanowić, to pierwszy Fame też tak wyglądał faktycznie.
<laughs> Podobnie.
Wytrwali tyle rund?
W sumie. A kosiora się sypie. No runda 50. Walduś pierdolnik w gąb.
Pokonali go.
Położyli grabarza.
Ja ci od razu mówiłam, że to wszystko niedobrze się skończy.
No i co?
Tam niedobrze skończy, niedobrze skończy, no. Ale kto to mógł przypuszczać, że takie twarde będą, no? Przecież jak półżywe to wyglądało.
Bo mi, panie Ferdku, dziady jedne podstępem wzięły. Na przetrzymanie poszli.
Pan, panie Boczek, to się pan w ogóle nie odzywaj. Dupaś pan jest, wie pan? Dupas pana, nie żaden ponury grabarz. Kurde, taką kasiorę, no taką kasiorę, żem przez pana stracił.
Myśmy jełopie to na razie nic nie stracili, ale ten Kawasaki.
Słuchajcie, on pieniądze swojej firmy, honor stracił i mało życia nie stracił. On złotą kartą kredytową chciał sobie zrobić harakiri w kiblu. No ledwo byśmy go z paździochem wyratowali.
Tatuś! Tatuś, tatuś, zawodniki telewizora wynoszą, ho! Ho, no, ho!
Zara, zara, kurde, co jest?
Ale bronią telewizora.
Panie, pan się do końca życia nie wypłaci. Kawasaki w 50. rundzie postawił 5000 do jednego. Wszystkie jego długi przechodzą na pana i na pańskie dzieci.
No Ferdek, no zrób coś, jesteś mężczyzną czy nie?
No co, przegrał czy wygrał?
Don Ferdinando.
Jak te zakłady działały?
Ja mam rewolwer.
Don Mariano.
Don Mariano.
No.
Nie. Tak.
No!
Nie. Tak. Nie. Tak. Nie. Tak.
Wszyscy wkręceni, jak się skończy.
Nie.
Nie.
Tak!
Nie.
Nie.
Nie!
Tak!
Santa Maria Dolorosa.
Matko Święta.
Hacienda. Muerte.
Wymorduję całą chałupę. Tak.
Co to kurwa jest? Co?
Co, flet.
What the fuck?
Zaklina ich piwkiem.
Co za zakończenie randomowe.
Tak. Nie. Tak.
Nie, no kurde, nie. Finito. Finito! Finito!
Koniec tej zabawy.
Ale randomowe zakończenie.
Na dziś.